Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, w tym odcinku będziemy sobie robić challenge. Challenge nie lada wyzwanie od 150 zł do koski. Serdecznie zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, oczywiście co jest również ważne, to jest to, że mam przygotowane dla Was konkursy, do których dołączyć możecie tylko i wyłącznie w taki sposób, że dokonujecie wpłaty z kodem, oczywiście najlepszy jaki istnieje, czyli z kodem Adunia i przy minimalnej wpłacie 15 ziko z automatu włączę Was do wszystkich 5 konkursików i macie szansę na zrobienie mega fajnego proficiku i wydropienie fajnych itemków. Oprócz tego, słuchajcie, oczywiście jeszcze muszę Wam powiedzieć, że istnieje taka opcja jak dokonywanie wpłaty poprzez skiny, czyli skiny takie, jakie aktualnie znajdują się w Waszym ekwipunku i przede wszystkim jest to natychmiastowe, także nie czekacie, nie macie żadnego bana, macie skina wpłaconego od razu i za danego skina dostajecie daną kwotę. Możecie sobie zaznaczyć też kilka skinów i macie od razu napisane, ile otrzymujecie kasiory. I słuchajcie, również dostajecie tutaj informację, jaki jest Wasz dostępny limit. Także myślę, że spoko opcja. Dobra, słuchajcie, jest challenge, no nie, mamy 150 zł i z tych 150 zł my musimy zrobić kosę. Wiem, że ostatnio nam się udało, ale zobaczymy, czy tym razem nam się również uda. I challenge zaczniemy od czegoś, co jest wspaniałe, czyli darmowa skrzynka. Z darmowej skrzynki zawsze można coś wydropić. Jest szansa na wydropienie akacza. No niestety ten akacz jest bardzo mała szansa. No ale zawsze jakaś jest, tak? Zawsze można spróbować, bo kto wie, kto wie, kto wie, a w challenge'u wszystko się, słuchajcie, moi drodzy, przyda. Także lecimy sobie z challenge'em i robimy pierwszą bitewkę. Ja myślę, że nie ma co tutaj oszczędzać, że tutaj polecimy od razu sobie, że tak powiem, troszeczkę grubiej, czyli pierwsza bitwa za 21 zł na dwie osoby, tryb standardowy, słuchajcie, i na 10 skrzyneczek i zobaczymy, czy uda nam się tą pierwszą bitewkę wygrać, czy raczej w pierwszej bitewce troszeczkę na dno pójdziemy, ale ja myślę, że uda nam się, grunt to dobre nastawienie, trzeba być pewnym tego, czego chcemy. Ostatnio się udało zrobić, słuchajcie, nie ostatnio, ale przedostatnio w sumie, czy jakoś tak już nie pamiętam dobrze, udało się zrobić kosę, więc ja jestem dobrego zdania, mam dobre nastawienie. Myślę, że dzisiaj też nam tutaj szczęście będzie z nami, szczęście będzie nas wspierać i nam się uda. No zobaczcie, na razie wygrywamy bitewkę. Może pula nie jest jakaś zadowalająca i niesamowita, bo jest na razie tutaj z 12 zł w tej puli, ale ja jeszcze liczę, że jeszcze skoro przed nami jest, w sumie już są 4 skrzynki, to jeszcze coś się uda tutaj przyszpącić, uda coś się jeszcze zrobić i tak naprawdę brakuje nam tylko i wyłącznie 6 zł, żeby być na zero, bo na razie to prowadzimy, ale powiem szczerze, że Botrosso mnie tutaj zaskoczył, powiem szczerze, no już przestałam być chwilowo taka pewna, ale została ostatnia skrzyneczka i mamy to, mamy to? Mamy to, słuchajcie, dobra, ledwo, ledwo, ale wygraliśmy, dobra, ej, 11 zł profitu jak na pierwszą bitwę to naprawdę jest, słuchajcie, spoko. Lecimy dalej, bo ja uważam, że nie ma co się zatrzymywać, tylko trzeba lecieć dalej. Ostatnio chyba w sumie ta C4 case nam dobrze poleciała.
Więc ja bym zrobiła taką droższą teraz bitewkę za 4 dyszki. Szczerze, no trochę boli, trochę boli, bo 40 zł to już jest sporo kasiory, tym bardziej jak mamy tylko i wyłącznie 4 razy więcej, żeby zrobić ten proficik, zrobić tą koskę, a musimy no zrobić przynajmniej 4 razy więcej profitu, żeby tu ta kosa faktycznie była. Więc zobaczymy, jak to się potoczy i jak nam się to uda. Dobra, widzę, że już jest pięknie, ja na razie jestem uśmiechnięta, ale coś czuję, że ten uśmiech mi <coughs> szybko z twarzy zniknie. Chociaż, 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 Galil. Galil zawsze na propsie, ja zawsze lubię, jak wylatuje Galil, bo Galil zazwyczaj oznacza to, że będzie zwycięstwo. Ja sobie zawsze to tak mówię i zazwyczaj tak jest, więc oj, no. Powiem szczerze, nie spodziewałam się, że taka emeczka poleci. Ja zawsze mówię, że uwielbiam emeczki, no ale nie w taki sposób. Uhuhu. No taką to bym przygarnęła, nie? No bot Emily tutaj nas zdusił, zdusił nas konkretnie i ja myślę, że my już tego nie odrobimy. Myślę, że już jesteśmy w plecy, no. Jesteśmy w plecy, jeszcze na koniec mu wjechała emeczka za piątala. Słabo, bo 6 dych profitu, 7 w sumie. No, powiem szczerze, troszeczkę mnie to pomniejszyło mi to moje morale. Ale słuchajcie, C4 nie zawodzi, bo w C4 case możemy tutaj znaleźć koskę. Nawet w najgorszym stanie Battle Scarred mamy i tak ją za... A co to ważne, w jakim stanie, ważne, że kosa. Więc sobie otworzymy. Skoro bitwa nam nie oddała, może tutaj nam coś wyleci, może tutaj nam poleci. W ogóle 0,28% była i poleciała, nie? Poleciała dla bota, więc... Czuję, że moje serce jest złamane. Wash me please. No, przydałoby się, bo to jest po prostu tania paskuda. Spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy jeszcze raz, słuchajcie. Może się uda. Dobra, no. Powiem tak. 8 złotych. I lecimy dalej, słuchajcie. Ostatnio, chociaż w sumie ostatnio wygraliśmy też challenge w taki sposób, że słuchajcie, w sumie to my... Jeżeli chodzi o to, kto wygrał skina z poprzedniego odcinka, będzie to ogłoszone oczywiście niezmiennie u mnie na Discordzie, więc jeżeli jeszcze Ciebie nie ma u mnie na Discordzie, to masz link w opisie i koniecznie dołącz. Dołączyliśmy do bitwy ludzi tutaj, więc zobaczymy w ogóle, co to jest. Chocolate case na buście. No, szczerze, nie miałam okazji raczej jeszcze brać udziału w takiej bitwie. Uuu, tutaj twórca naszej bitwy wygrywa, szczerze powiedziawszy. No nie, nie, SG, no teraz na underdogu. Nie, i Akacz jeszcze poleciał. Boże, gdyby to było na standardzie, no to byśmy to wygrali, a tak? W dupę jeszcze, bo isamu wszystko zgarnął. Szkoda gadać, szkoda gadać, szczerze. Troszeczkę podłamanie. Jest lekkie podłamanie, jest lekkie załamanie. Zobaczmy może taką tutaj delikatną biteweczkę sobie. Odpalimy na medium case'iki. I zobaczymy, czy coś siądzie tutaj. O, rewolwerki poleciały. Uuu, rewolwerki. Słuchajcie, jeszcze mamy w lepszym stanie tutaj. I zobaczmy, jak to się zakończy. No właśnie, tak jak mówiłam, nie? SG poleciał i mamy to, moi drodzy. Aha, bo to jest na shared było. O Jezu.
Nie no, tak być nie może, że to poleciało nam na shirt. Dobra, lecimy na underdogu, indirect case'y, mamy ich 5. I zobaczmy, czy tutaj coś puścimy. Jak nie puści nam na underdogu, to ja się poddaję, walę all-ina i mam nadzieję, że się uda. Bo na razie to jest kiepściutko, kiepściutko, moi drodzy, kiepściutko. Na razie nie ma szczęścia, nie ma farta. Aj, 4,50, 4,50. Czy ktoś mnie tutaj przybije i uda się komuś mnie przebić? Chyba nie, co? Chyba już jest kaplica. No, jest kaplica. Jest kaplica. No kurde, coś na tym underdogu mi nie idzie. Ale może to jest znak, słuchajcie. Więc dobra, w sumie zróbmy sobie jeszcze jedną bitewkę na te stickery, bo te stickery mogą naprawdę zaskoczyć, więc zrobimy sobie jedną bitewkę. 15 skrzynek, dobra, to będzie mega długa bitwa, ale no ja daję tych skrzynek tak. Och, poczekajcie, bo mi się tutaj wyłączyło, ale już do Was wracam, słuchajcie. Mega dużo to jest 15 skrzynek, ale no to sprawia, że ja mam nadzieję większe na wygranie, bo wiecie, to jest coś w tym stylu, że no okej, dobra, teraz przegrywamy, ale jeszcze jest nadzieja, jeszcze jest możliwość, wiecie, nie? No nadzieja umiera ostatnia, jak to się mówi, także zobaczymy, czy i jak to będzie wyglądało tutaj u nas. Dobra, pajączek. Ja lubię, jak leci pajączek. Lubię, jak leci pajączek. Ja wiem, że to nie jest jakiś najdroższy skin 3,50, ale on zawsze wywołuje uśmiech na mojej twarzy i powiększa tę nadzieję. Dobra, jeszcze 9 skrzynek. Nie, czuję, jakby to trwało po prostu wieczność, a zwłaszcza jak nas przeciwnik nas dogania tutaj z kwotą, jaką ma w swoim portfelu. Wtedy faktycznie zaczynam się czuć, jakby to trwało wieczność. Ale słuchajcie, poleciał nam sticker za 5 złociszy i wychodzimy na grube prowadzenie i mam nadzieję, że tak zostanie, bo ja chcę w końcu zrobić tą kosę, ja chcę zrobić profit, a nie, kurczę, przegrywać, bo co, za dobrze ostatnio było, zrobiliśmy kosę i co, i już nie można, dwa razy z rzędu nie można, albo co drugi raz nie da rady, no czasem tak niestety jest, czasem tak niestety jest, ale nie chciałabym, żeby tak było teraz, bo słuchajcie, teraz nieważne, czy wygramy, czy przegramy, nigdy się nie poddamy, ale chodziło mi o to, czy nieważne, czy wygramy, czy przegramy, i tak lecimy już all-ina, bo co? Bo morale mi spadły, morale mi spadły, no nie będę was oszukiwać, nie będę was oszukiwać, te przegrane na początku mnie trochę zmiotły i jako że mieliśmy 150 zł, a mamy 87, no jest mi już lekka przykro mi się zrobiło, więc pójdziemy sobie all-ina i słuchajcie, te Howling Down case'y, no nie wiem, czy ryzykować w sumie z nimi. Wczoraj był, słuchajcie, odcinek, a nie, bo ich ile będzie? No ich tylko 5 będzie. Tylko 5 ich będzie. Dobra, wrzućmy sobie w ten sposób. I może na koniec wrzucimy sobie jeszcze anime stickera. I wrzucamy sobie na dwie osóbki, słuchajcie, all-ina lecimy i to jest, nie wiem, czy to jest w ogóle dobre, ale ja mam chyba jakieś zboczenie chyba umysłowe. A w tym odcinku macie tego oto skina do wygrania, żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i napisać komentarz, a w komentarzu napiszcie, ile to jest 13 dodać 15 minus 4. Z tymi stickera case'ami, bo Bo po prostu, no sami widzicie, że ja lubię chyba te sticker case'y. Nie, tam były oczka za 5 dyszek, za 3 dyszki, za 5 dyszek, ale były w każdym razie nie. I przeleciały nam. Tutaj na razie to się nie zapowiada na żaden taki proficik lepszy, głębszy, większy. Ale chociaż myślę, że się by wyzerowało, co? Kurde, myślałam, że jakiś taki fajniejszy, konkretniejszy poleci nam sticker. Ale widzę, że nic takiego konkretniejszego. No ale dobra, wygraliśmy tą bitwę, słuchajcie. Mamy 115 zł, już prawie jesteśmy w tym momencie, w którym byliśmy z 5-10 minut temu. Nie wiem, ile to minęło czasu, ale no czuję się czasem, jakbym stała po prostu w miejscu. Więc teraz sobie polecimy tak troszeczkę grubiej, można by to tak nazwać. Starczy nas? Nie, nie będzie nas na to stać. No to tak o, polecimy. I słuchajcie, i też robimy bitwę all in i również robimy na dwie osóbki. No może coś się fajnego wydropi, może się coś fajnego wydropi, może się uda to zrobić. Zobaczymy, słuchajcie. Kto wie, kto wie, może się uda. A jak się nie uda, no to nie bierzemy tego pod uwagę, bo mamy nadzieję, że się uda. Moi drodzy widzowie, nawet nie mówcie mi, że przez chwilę pomyśleliście, że ja mówię na serio, że nam się mogłoby nie udać. No, jeszcze P90. Te P90 to tutaj nie jest zbyt niesamowite, powiem szczerze. No, 115 zł ta bitwa kosztowała, nie? Tutaj nic nie wypadło ciekawego, nic a nic. Zobaczmy, czy chociaż uda nam się to odrobić, czy nie. Nie. No nie, no taka i taka przegrana to jest słabe, nie? Mega smutne. I to byłoby na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Niestety nie udało nam się <laughs> zrobić kostki, ale mam nadzieję, że kolejnym razem nam się uda. I dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Bye!